Katıldığınız için karşınızda konuk takım Trabzonspor.
Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Spotkanie komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
Alkışlarınızla Sivasspor.
Za chwilę posmakujemy szczególnej atmosfery, jaką zapewniają mecze tureckiej Super League.
Sivasspor'un ilk on biri. otuz beş numara Ali Şaşal Vural, doksan dokuz numara Murat Paluli, seksen sekiz numara
Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki.
Caner Osman Paşa, on dört numara Samba Kamara, üç numara Uğur Çiftçi ve otuz yedi numara Hakan Arslan.
Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zagrają najpewniej tradycyjnym jeden cztery pięć jeden.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Trener postawił chyba na tradycyjne jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Siopis. Eren Elmali. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. No proszę, ileż ma miejsca i czasu na tym skrzydle. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Maxi Gomez. Edin Visca. Piłka do Maxi Gomeza.
Sevgili futbol severler, lütfen yetkili personele ait alanlara girmeyiniz.
Z piłką Visca.
Teşekkürler.
Maxi Gomez przy piłce. Uwaga, będą prowadzić! I tak, piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem.
To było dobre wykończenie, szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
Trabzonspor'un golü on numara Abdülkadir Ömür.
No to mamy jeden do zera. Kamara. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Teraz więc z rzutu rożnego będzie okazja, by je umocnić. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku. Maxi Gomez przy piłce. Nie, nie wpadło! Słupek!
Mają teraz czego żałować, gdyby trafili do bramki, a nie w obramowanie, prowadziliby już dwoma golami i mieli większy margines błędu.
Odrobinę więcej szczęścia byłaby bramka, ale nie tym razem. Teraz muszą zawalczyć o piłkę i spróbować zbudować kolejną akcję. Podanie przejęte. Co dalej? Rozwija się akcja. Bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Edin Visca ma piłkę. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Wygląda to trochę tak, jakby zachęcali rywali do przypuszczenia ataku. Trezeguet. Eren Elmali.
Czy zdoła to wykorzystać? Obrona, ale piłka w grze. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Maxi Gomez przy piłce. Uwaga, będą prowadzić! I tak, piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem. Dobre teraz zachowanie między słupkami. Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Te... Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Ale szatak teraz na piłkę. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Okazja przed nim teraz. Arbiter dyktuje rzut rożny. Jest okazja, by podwyższyć prowadzenie.
Trabzonspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Muszą jednak uważać, by nie narazić się na kontrę.
Abdülkadir Ömür.
Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu.
yirmi dokuz numara Enis Bardi.
Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Maxi Gomez przed szansą. Tak, tak, piłka w bramce. Odskakują rywalom. Mają już dwa gole przewagi.
Widzimy, jak dostaje piłkę tyłem do bramki, ale znajduje tam trochę miejsca, obraca się i trafia. Piękny pokaz umiejętności.
Na razie dwa zero.
Trabzonspor oyuncusu otuz numara Maxi Gomez.
Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. I zdobywa piłkę, teraz tylko dobrze to rozegrać. Ależ teraz popis w wykonaniu bramkarza. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Trochę zbyt pochopnie, nici z kontrataku. Piłkę dostał Edin Visca. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Cofa na przedpole. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Możemy już to powiedzieć z czystym sumieniem, że dzisiaj miejscowa drużyna weszła na taką minę, że nie ma co zbierać.
Trudno liczyć na pozytywny wynik, skoro pozwoliło się rywalowi osiągnąć taką przewagę. Dziś zabrakło im wszystkiego, skuteczności, ale przede wszystkim szczelniejszej defensywy. Tak po prostu nie można grać, jeśli chce się osiągnąć dobry wynik.
Pewne wejście we własnej szesnastce. Nie skorzystali jednak na puszczeniu gry. Tracą piłkę po tym faulu, więc sędzia postanawia jednak przyznać rzut wolny. A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami. Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja!
Nie wolno tak wykopywać na oślep, to się nigdy nie kończy dobrze. Owszem, czasem trzeba się ratować, ale przecież można wybić w aut. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznych okolicznościach to jest zdecydowanie zły pomysł i miewa opłakane skutki, jak widać.
Trabzonspor'un golü.
Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
No, przeciwny zespół dziś zdecydowanie lepszy. Słaba gra w obronie, w środku pola też zbyt niemrawo i stąd wysoka porażka.
To były naprawdę dobre zawody. Widać, że odgrywa ważną rolę w drużynie.
Warto w tym miejscu wspomnieć o tym występie indywidualnym. Na pewno satysfakcję daje bramka i dołożenie jakże ważnej cegiełki do wygranej zespołu. Zasłużone brawa.
Dobre teraz zachowanie między słupkami. Jednobramkowe prowadzenie jest cenne, ale niezwykle kruche. Te... Tak, tak, piłka w bramce! Odskakują rywalom, mają już dwa gole przewagi. I zdobywa piłkę, teraz tylko dobrze to rozegrać. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Piłka z wolnego, posłana w szesnastkę. I tak, piłka w siatce, proszę Państwa! Wspaniałe uderzenie z woleja!